Radiolog jest jak detektyw od symptomów choroby, danych klinicznych i tego, co zobaczy w badaniach, dochodzi jak po nitce do kłębka, czyli rozpoznania. Kierunek Zdrowie, dzień dobry. Dziś w programie porozmawiamy o tym, jak radiologia pomaga w diagnostyce nowotworów w Ziołowym Ekspresie, o tym, jak leki wpływają na zioła, a zioła na leki. No i jak zawsze prognoza pogody dla meteoropatów i alergików, a zaczynamy od informacji Silesia Med Flash.
dwadzieścia trzy miliony złotych to obecne zadłużenie Centrum Zdrowia w Mikołowie. Problemy się piętrzą, bo bardzo kosztowna w utrzymaniu jest między innymi ginekologia. Ta przynosi pół miliona złotych strat miesięcznie.
Niezapłacone faktury, mnóstwo zaległości, natomiast podejmowane są działania zmierzające do poprawy sytuacji bieżącej.
Powiat mikołowski, który jest stuprocentowym udziałowcem Centrum Zdrowia, próbuje znaleźć rozwiązanie tego problemu.
Opcji, co zrobić, jest kilka. Nie podpiszę się pod tym, bo przecież bym chodził, nie, nie umiał pokazać się ze wstydu po ulicach naszego powiatu, żeby ten szpital przestał działać całkowicie.
Jakiś ruch trzeba jednak wykonać i to szybko. Pod uwagę brane są dwie opcje. Pierwsza zakłada utworzenie konsorcjum wraz z pobliskim szpitalem Świętego Józefa i przeniesienie tam oddziału ginekologii, a druga sprzedanie szpitala za symboliczną kwotę G C M w Katowicach. W samym Mikołowie, jak i pobliskich, mniejszych miejscowościach obawiają się, że szpital mógłby przestać istnieć.
Mikołów to jest czterdziestotysięczne miasto, więc nie takie małe, a podkreślam, że szpital jest szpitalem powiatowym, czyli mówimy tutaj już o stu tysiącach mieszkańców i kilku miastach. Jest absolutnie konieczne, żeby ochrona zdrowia była jak najbliżej ludzi i znajdowała się, żeby placówka znajdowała się tutaj właśnie na miejscu.
Korzystają z niej między innymi czterotysięczne Wyry.
To już jest też taka nasza tradycja, no nasi, nasi rodzice, my rodziliśmy się w Mikołowie, nasze dzieci rodzą się w Mikołowie, więc to też taki już bardzo sentymentalny kierunek, ale jeżeli doszłoby do zamknięcia porodówki w Mikołowie, no najbliższym kierunkiem byłyby Tychy, Pszczyna, Katowice, więc tutaj na pewno ten dostęp do takiego świadczenia bezpośredniego byłby utrudniony.
Aby ratować szpital, samorządowcy z regionu wystosowali także apel do premiera, w którym proszą o wsparcie.
Naszym gościem jest dziś doktor habilitowana nauk medycznych Katarzyna Steinhof-Radwańska, specjalista radiologii i diagnostyki obrazowej, kierownik Zakładu Diagnostyki Obrazowej i Radiologii Zabiegowej w Uniwersyteckim Centrum Klinicznym Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Katowicach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Niektórzy myślą, że radiolodzy tylko interpretują obrazy. Krzywdząca opinia?
Nie, absolutnie nie, bo to część, zasadnicza część naszej pracy. Interpretacja badań wykonywanych przez nas. Interpretujemy ultrasonografię, tomografię, rezonans, wszelkiego typu mammografię, więc absolutnie nie krzywdząca. Natomiast to jest część naszej pracy. Drugą częścią jest radiologia inwazyjna, gdzie wykonujemy wszystkie możliwe biopsje, zarówno biopsje cienkoigłowe, gruboigłowe, gruboigłowe wspomagane próżnią. Bioptujemy narządy i leżące powierzchownie, czyli takie jak ślinianki, tarczyce, węzły chłonne, czy wykonujemy biopsje narządowe.
Czyli jest tej pracy moc. Czy czujecie się czasami jak detektywi, którzy tak po niteczce dochodzą do tego kłębka, czyli do rozpoznania?
Oczywiście, że tak. Zwróćmy uwagę na cały panel badań przesiewowych, screeningowych, które dedykowane są zdrowej, zdrowej części społeczeństwa, u których nikt nie spodziewa się wykrycia choroby nowotworowej, a jednakowoż wykrywamy w tej grupie również choroby, choroby nowotworowe. Drugą grupą, u której zaskakujemy naszych kolegów klinicystów, to jest wtedy na przykład, kiedy wykonujemy badania kwalifikujące, już podsumowujące rozpoznanie choroby jednego, jednego nowotworu, a wy, wykrywamy drugi, zupełnie niezależny proces nowotworowy.
Czyli takie rzeczywiste śledztwo.
Tak.
Co może dziś radiologia, o czym trzydzieści lat temu się jeszcze nikomu nie śniło?
Pani redaktor, radiologia jest bardzo dynamicznie rozwijającą się dziedziną medycyny. To, co było trzydzieści lat temu, <clears throat> dzisiaj tak naprawdę istnieje jedynie w jakiejś, w jakiejś części. Dzisiaj mamy nowe aparaty. Ten rozwój dzieje się na naszych oczach.
No, kiedyś nie było tomografii przecież nawet, już o rezonansie nie wspomnę.
Za moich czasów, za moich czasów była. Była i tomografia, i rezonans.
No, ale kiedyś nie były, prawda?
Tak, oczywiście, natomiast w tej chwili te aparaty są bardzo nowoczesne. W tomografii komputerowej jesteśmy w stanie uzyskać skany obrazów grubości poniżej jednego milimetra, więc proszę sobie wyobrazić, jak potrafimy być dokładni, tak?
Bardzo dokładne badania można wykonać. W jaki sposób te wszystkie badania, które wykonują radiolodzy, poprawiły diagnostykę nowotworów?
Poprawiły, na pewno jesteśmy bardzo skuteczni dzisiaj, tak? Zwróćmy uwagę na cały panel badań przesiewowych.
Dzisiaj oferujemy pacjentkom mammografie screeningowe w interwale czasowym co dwa lata. Oferujemy pacjentkom obciążonych zwiększonym ryzykiem zachorowania na raka piersi badania screeningowe w rezonansie magnetycznym. To są badania, których tak naprawdę kiedyś, wiele lat temu absolutnie nie wykonywaliśmy. Kolejny przykład badań przesiewowych to tomografie niskodawkowe klatki piersiowej celem wczesnego wykrycia raka płuca. Więc oczywiście jesteśmy zdecydowanie bardziej skuteczni niż to było wiele lat temu.
Jest takie przekonanie, że w ostatnich latach wykrywa się coraz więcej nowotworów u ludzi młodych. Czy rzeczywiście tak jest i z czego to wynika?
Tak, rzeczywiście choruje dzisiaj więcej osób młodych poniżej pięćdziesiątego roku życia niż to drzewiej bywało. Ja myślę, że nie jesteśmy w stanie wskazać jednego czynnika sprawczego. Myślę, że musimy <clears throat> myśleć o nowotworach uwarunkowanych genetycznie, jak na przykład w grupie kobiet, które obciążone są mutacją B R C A jeden, B R C A dwa. Wiemy, że z, z, jest zwiększone ryzyko zachorowania na raka piersi, raka jajnika.
A może lepiej potrafimy wykrywać i dlatego jest więcej statystycznie tych nowotworów, bo mamy lepsze możliwości diagnostyczne.
Oczywiście, że na pewno też kiedyś, dzisiaj jesteśmy ukierunkowani, żeby wykrywać nowotwory w jak najwcześniejszym stadium, bo praktycznie nie jesteśmy w stanie zapobiec ich rozwojowi.
Mhm.
Tak więc ten rezonans magnetyczny ma właśnie takie zadanie, żebyśmy w tej grupie pacjentek z mutacją byli w stanie wykryć chorobę nowotworową w jak najwcześniejszym stadium, aby dać maksymalne możliwości tej kobiecie na powrót do pełnej sprawności.
Pani wspomniała o mamografii, yy, wspomniała Pani yy, o rezonansie, yy, jest U S G. Yy, W badaniach takich screeningowych, które te badania dla kogo są dedykowane? Kto lepiej skorzysta na mamografię, a kto na U S G, a komu jest potrzebna tomografia?
Tomografia komputerowa, rezonans magnetyczny to są badania, które dają nam wgląd wewnątrz ciała człowieka. Oba są fascynujące, natomiast to, jaki typ badania wybierzemy, zależy od tego, jaką chorobę podejrzewamy. I tak na przykład, kiedy jesteśmy skupieni na wczesnym wykryciu nowotworów płuc, na pewno badaniem dedykowanym będzie tomografia komputerowa. Natomiast jeżeli chcemy dokładnie ocenić ośrodkowy układ nerwowy, przysadkę, oczodoły, stopień zaawansowania choroby nowotworowej w narządzie rodnym czy w prostacie, wybierzemy rezonans magnetyczny. Tak? Badania przesiewowe u kobiet ze zwiększonym ryzykiem zachorowania na raka piersi to na pewno rezonans magnetyczny. Natomiast w grupie Kobiet zdrowych w populacji proponujemy oczywiście mammografię screeningową. W tej chwili ten wiek na mammografię screeningową od roku został rozszerzony. Zapraszamy pacjentki młodsze, bo już od czterdziestego piątego roku życia.
I to są bezpłatne badania.
To są bezpłatne badania i zapraszamy panie co dwa lata na takie badanie.
Pani docent, porozmawiajmy chwilę o biopsjach. Narosło trochę mitów wokół tych biopsji, że, że niektóre z nich to mogą rozsiać raka, że może lepiej tych biopsji nie robić, a jednak są zalecane przez lekarzy.
Znaczy, pani redaktor, żebyśmy w ogóle zaczęli mówić o biopsjach, to myślę, że należałoby się słowo wstępu, że biopsja jest badaniem o stosunkowo niewielkiej inwazyjności. Mówimy oczywiście o biopsjach cienkoigłowych, gruboigłowych czy gruboigłowych wspomaganych próżnią. Tak? To są badania, które wy- wykonujemy w znieczuleniu miejscowym o stosunkowo niewielkiej inwazyjności. Ten wynik biopsji jest nam nieodzowny do postawienia rozpoznania. Tak? My musimy najpierw wiedzieć, czy mamy w ogóle do czynienia z chorobą nowotworową, czy może jest to zmiana łagodna. A jeżeli mamy do czynienia z chorobą nowotworową, to jaki to jest dokładnie nowotwór?
Czyli ona jest nieodzowna.
Jest bezwzględną koniecznością tak naprawdę.
Czy wyobraża sobie pani taki świat, w którym trochę jak w Star Treku, ja jestem fanką tego filmu, był taki tricorder, którym analizowano rzeczywistość, prześwietlano i od razu wszystko wiedziano. Czy jest możliwy w związku z tym, że pojawia się sztuczna inteligencja, która na pewno wspomaga już teraz radiologów na pewno na świecie? Czy pani sobie wyobraża, że będzie można zeskanować człowieka w jednej chwili i wykryć chorobę, postawić rozpoznanie, ustawić leczenie? Widzi pani taki tricorder?
Znaczy ja przede wszystkim wrócę do tej pierwszej części Pani wypowiedzi, że sztuczna inteligencja to w radiologii na świecie. Oczywiście u nas w Polsce również pracujemy i sztuczna inteligencja nam pomaga, pomaga nam i w detekcji na przykład zmian ogniskowych w płucach, tak?
Pomaga.
Ale też pomaga nam skrócić na przykład sekwencję w rezonansie bez utraty jakości. Dzięki temu jesteśmy w stanie przyspieszyć badanie u pacjenta i dzięki temu jesteśmy w stanie zbadać więcej potrzebujących ludzi w danym dniu, czyli tak naprawdę wpłynąć na kolejkę naszych chorych. To po pierwsze, czy, czy taki...
Ale już teraz można wykonywać badania D N A na odległość za pomocą aplikacji. Nawet zresztą ta aplikacja została nazwana tricorderem D N A. Czy, czy w ogóle radiolodzy będą potrzebni, a każdy będzie miał <laughs> takie narzędzie?
Tak, ja myślę, że, że radiolog będzie potrzebny. Zdecydowanie nie boimy się wejścia sztucznej inteligencji do naszego świata, bo upatrujemy raczej zdecydowanej pomocy tej sztucznej inteligencji a nie zastąpieniu nas. Natomiast czy taki skan z jednoczesnym rozpoznaniem choroby i wdrożeniem leczenia będzie możliwy? Nie wiem tego dzisiaj. Natomiast należy sobie zadać pytanie, czy na pewno chcemy do tego dążyć, czy chcemy medycynę pozbawić rozmowy z lekarzem, czy chcemy takiej zimnej maszyny bez, bez jakiejkolwiek empatii.
Myślę, że stawiając się w roli pacjenta, jestem przekonana, że każdy pacjent chce mieć kontakt jednak z żywym człowiekiem.
Ja również.
I mamy nadzieję, że tak będzie w przyszłości.
Zdecydowanie.
Dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję również.
Anna Zasada-Chorab, dyrektor Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej Województwa Śląskiego, jest dziś w naszym studiu, a porozmawiamy o wpływie aktywności na zdrowie seniorów. Dzień dobry.
Dzień dobry, pani redaktor.
Społeczeństwo się starzeje, to wiemy, ale kto właściwie dzisiaj jest seniorem?
No to bardzo dobre pytanie, dlatego że coraz częściej sami seniorzy nie lubią tego określenia. Cała Europa się starzeje, no i także oczywiście nasze społeczeństwo, zwłaszcza w naszym województwie. Ta statystyka jest taka niechlubna, bo o dwa punkty procentowe wyższa aniżeli w innych regionach. Czyli prawie dwadzieścia dwa procent to osoby w wieku tak zwanym senioralnym, czyli takich, których byśmy powiedzieli, że są nie w aktywności zawodowej. No ale to znów jest bardzo problematyczne, bo przecież dzisiaj każdy może pracować w każdym wieku, a ta umowna, bym powiedziała dzisiaj, liczba dla kobiet sześćdziesiąt, a dla mężczyzn sześćdziesiąt pięć, ale czy to jest wiek, żeby mówić o tym, że oni są już nieaktywni?
To już wiemy, że seniorzy w naszym regionie chcą być aktywni, ale czego przede wszystkim oczekują?
Oczekują takiej oferty, która będzie zindywidualizowana dla każdego, bo przecież każdy z nas jest inny, ma inne pasje, inne zainteresowania, ale też i system wartości, a i też inne zobowiązania i też jego, można powiedzieć, kondycja zarówno ta fizyczna i psychiczna też jest różnorodna. I sądzę, że no właśnie projekty, zwłaszcza tym, czym ja się zajmuję i Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej, to patrząc na tą perspektywę i ta, która się już pomału kształtuje, ona w dużej mierze jest oczywiście dedykowana dla osób właśnie w tym takim, bym powiedziała, wieku właśnie senioralnym. Dzisiaj mówimy o tym, że Europa jest Europą socjalną. Dzisiaj mówimy o deinstytucjonalizacji, to trudne słowo, co oznacza, że już wiemy o tym, że seniora nie należy zamykać w instytucjach całodobowych typu dom pomocy społecznej, że takim naturalnym środowiskiem jest jego po prostu miejsce zamieszkania. Czyli
Z którego może wyjść i skorzystać z różnej oferty dla niego dedykowaniem. No ale wielu seniorów staje dzisiaj przed takim wyzwaniem, czym wypełnić czas, po zakończeniu aktywności zawodowej. No, zawsze się mówiło, że no, seniorzy tam chodzą sobie na działeczki, zwłaszcza na Śląsku, mają te swoje gołąbki, fajeczki, ale te czasy już odchodzą chyba w, w przeszłość. Seniorzy jednak chcą coś robić, co mogą.
Mogą wiele, bo my widzimy, tak, że no właśnie tutaj marszałek województwa śląskiego Wojciech Saługa postawił priorytet w tej kadencji na politykę senioralną. I taka ciekawostka, będziemy obchodzić pięćdziesięciolecie Uniwersytetów Trzeciego Wieku i tu okazuje się, że jest ich w województwie ponad sto, czyli całkiem pokaźna, bym powiedziała, liczba. I tam bardzo chętnie, już widzimy w wielu samorządach, korzystają. Mało tego, tworzą się kolejne, czy też czasami ta liczba jest tak, bym powiedziała, duża, że nawet nie ma takiego miejsca, gdzie można na przykład takie zajęcia czy wykłady właśnie, jak to mówiąc, zorganizować. Więc to daje na pewno taką przestrzeń, że seniorzy są głodni wiedzy, informacji, w tym świecie dezinformacji. Z drugiej strony oczywiście tej aktywności, bo myślę, że ten, ta zmiana stylu życia z tego, tego właśnie fotelowego i kanapowego i telewizyjnego, chociaż telewizja oczywiście dostarcza bardzo dużo informacji, mówimy o, ale nawet w telewizji promujemy jednak taki aktywny styl życia. Dlatego też wiele samorządów, wychodząc naprzeciw, organizuje specjalne różnego rodzaju zajęcia w aktywnościach właśnie takich fizycznych. No i to, co myślę, że jest też istotne, czyli jak zachęcić w ogóle seniora, żeby wyszedł z domu, tak?
I skorzystał z tej oferty. Pani pewnie doskonale wie, które z tych aktywności, bo rozmawia też z lekarzami, najlepiej wpływają na zdrowie seniorów. Na pewno poszerzanie wiedzy w uniwersytetach trzeciego wieku stymuluje mózg, ale jeszcze jest kwestia zdrowia fizycznego, ruchu. Które z tych aktywności są najlepsze?
No chyba taki slow jogging, w ogóle wszystko to, co jest, bym powiedziała, w terenie, bo jest dostępne, jest tanie, czyli właśnie i kijki, tak, czy też właśnie spacery. Widzę, że coraz częściej się promuje Poznaj historię, albo się włącza nawet właśnie osoby w wieku senioralne, które stają się takim mentorem, przewodnikiem dla właśnie młodszych grup, czy dla mieszkańców. W ogóle dzisiaj bym powiedziała, że dzięki temu społeczeństwu obywatelskiemu też promujemy, żeby sami seniorzy byli inicjatorami tworzenia tych organizacji pozarządowych, bo też jak przeanalizujemy, to wiele tych organizacji jednak trzeciego sektora, czy to są stowarzyszenia, czy fundacje, to tam gromadzą właśnie osoby w wieku senioralnym, więc też poprzez wolontariat, my też to widzimy, że właśnie w dużych aglomeracjach ten wolontariat senioralny jest bardzo popularny.
Mi się marzy, tak jak właśnie w innych krajach czy w Ameryce, że w szpitalu wita nas właśnie senior, który dokładnie, jak to mówiąc, zna topografię i kiedy ten pacjent, czy szczególnie rodzina pacjenta, czy najbliższych jest zagubiona, to on spokojnie jest takim przewodnikiem po wielu instytucjach. Więc uważam, że seniorzy są
Mają dużo rzeczy do zrobienia w życiu jeszcze i do zaoferowania, no właśnie.
i dużo do zaoferowania.
Ale ja y, też chciałabym wiedzieć, czy tych polskich seniorów, a zwłaszcza tych mieszkających w naszym y, regionie, w ogóle stać na takie aktywne życie.
Powiedzmy sobie szczerze, że to nie chodzi często o pieniądze, to bardziej chodzi o determinację i rozpoczęcie, ta odwaga, tak? Bo myślę, że tego najczęściej brakuje, zwłaszcza mężczyznom, bo my tutaj zauważamy, że oczywiście ta długość życia, ona się bardzo różni pomiędzy jednak kobietami i mężczyznami, zwłaszcza tutaj właśnie na Śląsku. Na korzyść oczywiście tutaj kobiet, czyli kobiety są no, bardziej długowieczne, natomiast z tą aktywnością związaną właśnie w stosunku do mężczyzn jest trudniej, tak?
Kobiet.
Czyli trudniej mężczyzn mobilizować do tej aktywności. To oczywiście,
Wolą siedzieć na tych kanapach z tymi pilotami?
no chyba że lubią wędkować, tak?
No właśnie, jeszcze te.
<laughs> Bądź no teraz mamy taką aurę, że idą na grzyby czy jakąś inną aktywność, ale faktycznie staje to się pewnego rodzaju wyzwaniem.
No tak.
Niemniej jednak wiele instytucji, tak, czy instytucji właśnie kultury, czy instytucji właśnie samorządowych już ma specjalnie dedykowane pakiety dla seniorów, tak, gdzie nie tylko, że są jakieś zniżki, upusty, ale bardzo często są po prostu darmowe, tak, możliwości skorzystania z wielu atrakcji, które właśnie samorząd może tutaj zaoferować.
Na, Śląs- na Śląsku i tak mamy najwyższe emerytury w Polsce. To pewnie jest zasługa braci górniczej, która ma, ma trochę wyższe te, te, te zasoby, więc pewnie naszych seniorów na więcej stać. Ale y, jakie są problemy seniorów w naszym regionie, poza oczywiście zdrowiem, bo z tym mają wszyscy podobny problem. No jest pewien wiek, w którym się starzejemy i chorujemy.
Myślę, że z tymi największymi takimi problemami to są problemy związane z dostępnością. My tutaj jednak jesteśmy w tym regionie, gdzie jest dwieście sześćdziesiąt siedem samorządów. Wiele tych samorządów jednak postawiło na budownictwo takie wielorodzinne i ci więźniowie czwartego, piątego, trzeciego piętra są dla nas ogromnym wyzwaniem. Na pewno ten problem związany z samotnością i z osamotnieniem.
I wykluczeniem pewnie społecznym i technologicznym, bo to jest też problem.
I to też jest problem, tak? Właśnie to wykluczenie technologiczne, czy też nieumiejętność obsługi, tak, tych podstawowych narzędzi informatycznych.
No i też nie ukrywajmy z tym, czym cały czas się borykamy, czyli ta kwestia właśnie oszustw, które dotykają bardzo dotkliwie niejednokrotnie właśnie tutaj seniorów. No i problemy, myślę, że związane tak zwyczajnie z tym, że senior właśnie w pewnym wieku staje się taką, taki niewidzialny, tak, dla innych, jak to mówiąc, grup społecznych.
A nawet przede wszystkim niewidzialny dla młodzieży. To jest też problem ogromny, bo nie ma już teraz takiej integracji międzypokoleniowej.
Tak.
Rzadko która rodzina mieszkają dziadkowie z młodymi.
Tak.
No, trochę nam się lepiej jednak żyje niż w tych dawnych latach.
Tak, i myślę, że właśnie ta komunikacja i też to, że są to różne generacje, o różnych właśnie, jak to mówiąc, też już dzisiaj dążeniach do innych po prostu celów, czyli brak takiego wspólnego zrozumienia, więc na pewno jest taka potrzeba tych projektów właśnie międzypokoleniowych, które uczą nawzajem, tak, do siebie jakby szacunku, ale też możemy od siebie czerpać, bo co by nie było, no to seniorzy nie tylko, że mają ogrom wiedzy takiej, bym powiedziała, z doświadczenia zawodowego, ale przede wszystkim życiowego i ono jest moim zdaniem bezcenne.
Zdecydowanie. A y, ostatnie moje pytanie, czy nasz region to w ogóle dobre miejsce do życia dla seniorów?
Zdecydowanie tak. Dlatego jest bardzo dobrym moim zdaniem takim miejscem, ponieważ my mamy bogatą po pierwsze infrastrukturę, mamy bardzo dobre szpitale specjalistyczne. Zresztą prawie każdy powiat ma własny po prostu szpital, czyli to zabezpieczenie medyczne też jest na wyciągnięcie ręki. Wiele też inwestujemy w programy profilaktyczne i też ta dostępność do właśnie kultury, do tej aktywności, tak, czyli do różnego rodzaju zajęć. No oczywiście można by powiedzieć, że no, daleko nam do tych miejscowości sanatoryjnych, ale one są w naszym województwie, tak? Czyli mamy też bogatą bazę, chociażby jeżeli chodzi o Beski-, właśnie Podbeskidzie czy Beskidy.
Beskidy na przykład, czy Jurę, można tam dotrzeć.
Można tam dotrzeć i można skorzystać i z czego też seniorzy chętnie korzystają.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Czas na Ziołowy Ekspres. Dziś o tym, czy zioła można łączyć z lekami, a wyjaśnia jak co tydzień doktor nauk farmaceutycznych Wioleta Kobiela-Dudek.
Wbrew pozorom, jeżeli mówimy o roślinie leczniczej, na przykład mięcie pieprzowej, nie myślimy o jednej poszczególnej substancji. Musimy wiedzieć, że każda roślina produkuje kilka tysięcy różnych substancji, a napar z takiego zioła ma ich nawet kilkadziesiąt do kilkuset. Te substancje wywierają określony wpływ na nasz organizm, nie do końca przez nas znany. Dlatego powinniśmy zachować szczególną uwagę, zażywając niektóre leki i łącząc je z niektórymi ziołami.
Na przykład leki moczopędne nie powinny być stosowane razem z ziołami o tym samym działaniu, na przykład brzozą, pokrzywą czy skrzypem polnym. Połączenie ziół i leków powoduje zwiększenie działania leków moczopędnych, a tym samym zwiększenie wydalania potasu, magnezu czy innych ważnych dla nas mikropierwiastków. Podobnie jest z antybiotykami, których nie powinniśmy łączyć z substancjami tworzącymi kompleksy z tymi antybiotykami, na przykład błonnik pokarmowy, a jeżeli pojawi się biegunka po antybiotyku, to nie zażywajmy kory dębu. Uważajmy też przy stosowaniu skrzypu polnego. Jest to bardzo popularny składnik suplementów na włosy, skórę i paznokcie, ponieważ on działa nie tylko moczopędnie, ale także zmniejsza przyswajanie witaminy B jeden, więc zachowajmy odstępy w jego stosowaniu. Zwróćmy również uwagę, stosując ziele dziurawca, które działa łagodnie rozkurczająco na mięśnie gładkie przewodu pokarmowego, ale po dziesięciu do czternastu dniach dziurawiec zaczyna działać łagodnie przeciwdepresyjnie. Więc jeżeli będziemy go łączyć z lekami o tym działaniu, to nasili on działanie leków przeciwdepresyjnych, może doprowadzić do halucynacji i do zwiększonego ciśnienia krwi. Uważajmy też, stosując dziurawiec, i nie wychodźmy na słońce. Jeżeli już mówimy o słońcu, to nie stosujmy krwawnika, rumianku czy pokrzywy. Zachowajmy też ostrożność, stosując leki przeciwzakrzepowe i żeńszeń, ponieważ żeńszeń powoduje, że osłabiamy działanie leków przeciwzakrzepowych i możemy doprowadzić do powstania zakrzepu. Żeńszeń wpływa także na leki przeciwcukrzycowe, mogąc doprowadzić do zbyt dużego obniżenia poziomu cukru we krwi.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dziś dla Państwa w programie. Na zakończenie jeszcze tylko weekendowa prognoza pogody dla meteoropatów i alergików. A ja już się z Państwem żegnam, kłaniam się nisko. Maria Zawała.
Na przeważającym obszarze Polski wilgotna, mglista pogoda z małym usłonecznieniem będzie niekorzystnie wpływać na organizm człowieka. Maksymalna temperatura powietrza wyniesie od około czterech stopni miejscami na północy i wschodzie do dziewięciu stopni na południu. Pochmurna pogoda z opadami mżawki będzie niekorzystnie wpływać na nastrój i sprawność psychofizyczną. U wielu osób może wywoływać niechęć do działania i znużenie. Rano z uwagi na warunki sprzyjające senności warto przeznaczyć więcej czasu niż zwykle na rozbudzenie się. Dobrym pomysłem może być poranna gimnastyka o małej intensywności, która pobudzi do działania. Ze względu na warunki sprzyjające podwyższonemu zanieczyszczeniu powietrza przed wyjściem z domu warto sprawdzić aktualny stan jakości powietrza.